Ktoś tu jest, patrzcie się. Dookoła tego drzewa jest... Widzisz to?
Co?
Dobra, moi drodzy, ja się zbieram, bo mechanik akurat dał mi znać, że zainstalował Randonautikę, a tego jeszcze nie było, będziemy ją testować w Islandii. Co prawda jest dzień i nie będzie to takie straszne, ale na sam początek myślę, że wystarczy. Ja tutaj już wyłączam wszystko. Widzę, że odcinek jest oglądany. <laughs> Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dobra, mechanik, ja się zbieram już.
No dobra, to
Co, mam pod ciebie podjechać?
No tak.
Dobra, to za niedługo będę. No to do zobaczenia na miejscu mechanika. Cyk. Siemanko, ja już jestem z mechanikiem. Mechanik tutaj nastawił na Randonautice e, trasę. Ile mamy samochodem?
trzy, osiem minut. trzy kilometry.
osiem, trzy kilometry.
Tak.
No dobra, i zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Tu w lewo?
W prawo.
W prawo, dobra. Ale co, jak myślisz, że będzie coś strasznego? A nie, czekaj, o, o czym pomyślałeś?
No zobaczymy. Ja wybrałem, biorąc pod uwagę te wszystkie TikToki i filmiki na YouTubie, to sobie wybrałem pozytywną rzecz. Wybrałem tą kategorię Attraction.
No.
I nie miałem pomysłu, bo trzeba było wymyślić coś pozytywnego, to sobie wymyśliłem uśmiech. No i zobaczymy, co to będzie.
Ej, to mówisz, że zaczynamy łagodnie, tak?
Tak.
A później... <laughs> Później sobie pomyślimy o czymś hardkorowszym bardziej?
No.
Gdzie to teraz mam jechać? Prosto cały czas?
Jedź do końca i w lewo.
Ty, ale oglądałem D J-a, D J-a Palaside'a, to ja myślałem, że się zesram, szczerze mówiąc.
No. Tam jak mi pokazałeś ten klip z filmiku, bardzo hardkorowo to wyglądało.
Ja, ja, ja nie wiem, czy albo mają dobrych, zajebiście dobrych montażystów, albo rzeczywiście się tam coś pojawiło za nim w tym lesie, nie?
Pogoda nam trochę dzisiaj nie sprzyja.
No, delikatnie wieje i kropi.
W lewo.
W lewo. Tutaj, tam na dół?
Tak.
A, dobra.
Trochę w złą stronę skręciliśmy na początku. W prawo trzeba było skręcić.
Dobra, to bez zbędnego przedłużania widzimy się na miejscu.
Ej, tu jest jakaś miejscówka, popatrz. No tu się auta zatrzymują.
Ty, tu jest jakiś lasek i fury się tu zatrzymują, no.
No. Birki Cliff tutaj. I tutaj w lewo. I tutaj mamy stanąć.
Tu w le...
Było.
Co? Poważnie?
No. Tam nie możemy jechać autem, ale tutaj musimy już iść.
Tu musimy iść z buta, tak?
No.
No tu stoją inne samochody, jak widać.
Nie wiem, czy tam będzie dróżka.
Aha, żeby tam wejść. Pod to miejsce centralnie. Zobaczymy.
siedemdziesiąt metrów. siedemdziesiąt metrów to.
To już może być tak naprawdę już tutaj.
Czyli już mamy się za czym się rozglądać. Dobra, i co może być wspólnego z... Co? But? Uśmiech, czyli może uśmiech gdzie... Nie no, nie p***dol.
No nie wiem. Ej, zniknęło mi z mapy.
Co, zniknęło?
Zniknęła mi lokalizacja z mapy.
To może jesteśmy na miejscu już.
Pokaż. Random point generated. Maps. Dobra, nie. Jeszcze nie, jeszcze kawałek mamy. Minutę na piechtę w tamtą stronę.
To w którym kierunku? W tamtą, to tą dróżką, tak?
No.
Ej, ale <laughs> patrz, na wstępie, chłopie, zamiast pusty stolik, to musi się pojawić jakiś bucik dziecka, <laughs> znaczy dziecka, to bardziej jakieś lalki, bo to aż było turbo małe.
No.
Też ogólnie klimat nie jest za dobry, no bo robimy to w dzień, ale chcemy po prostu przetestować, jak to wygląda, bo nawet nie mamy sprzętu, żeby nagrywać w nocy ogólnie. Muszę pokupować jakieś, e, jakieś oświetlenie, żeby, żeby było co...
Tutaj zaraz w górę gdzieś.
Gdzie co?
No zobacz, bo po lewo jest.
No.
No i tutaj już. No to jest jakby, kurczę, gdzieś tam.
Tutaj coś tak jakby ugniotło tą trawę i szło w tamtym kierunku.
Kurde, nie lubię tymi krzaczorami łazić.
Ja też nie lubię po krzaczorach chodzić.
Ale jesteśmy niedaleko.
Gdzie nas to wywiało? Pokaż telefon.
No chwil, kawałek, popatrz.
Jesteśmy dosłownie obok, to jest tu gdzieś. I tu są takie krzaki. Taka polanka jakby wydeptana tam.
No,
Tutaj na razie nic nie widzę.
ty, czekaj, w lewo.
W lewo. No nie wiem, co ma tutaj wywołać uśmiech, ale chyba...
No pogoda na pewno nie.
Chyba, chyba... Pogoda na pewno nie, ale chyba widok. <laughs>
No gdzieś tu.
Widzisz tam coś na ziemi?
No nie.
Jakieś auto tu zajechało.
Czekaj.
Piotrek tutaj e, szuka lokalizacji, a ja oglądam nowy odcinek tego pana. Zobaczymy, co za furę kupił.
I wtedy ty sobie pomyśl.
Ja sobie mam pomyśleć?
No, na przykład historię, tak jak mówiłeś.
Dobra, no.
I które?
Najgorsza anomalia.
Anomalia, dobra.
No. Już sobie pomyślałem. I co to mamy? Czekaj, Power jeden dziewięćdziesiąt trzy jest, to słabe. Słabe, jeden dziewięćdziesiąt trzy, ja widziałem ludzie tam po sześć, siedem, osiem znajdywali, nie?
Okej, a wcze- we wcześniejszym mi pokaże, jakie było? A nie.
Chyba tak.
Nie, bo się zrebootowała jakby aplikacja.
Nie, nie ma? Aha, no.
Dobra, mapy. Ty, trochę dalej.
Ale też tu?
dziewiętnaście minut autem.
Jedziemy, kurwa!
Pytanie, czy my będziemy mogli wejść na ten.
Na pole golfowe.
Na pole golfowe.
No tak nie będziemy mogli...
Znaczy, to jest jakby końcówka pola golfowego, zobacz. Tu jest jakby trasa do tego, no, zobacz.
Tak jakby za. Ty, i to centralnie do tego prowadzi, chłopie.
No.
Na sto procent tam będzie można, chyba że jest zamknięte, to nie wiem.
No dobra, jedź, zobaczymy.
Dobra, no to idziemy spróbować, nie? Jadymy w drogę.
Mogłeś to zrobić bez hamowania.
Szykana! Ej, patrzcie się w ogóle, gdzie nas prowadzi ta aplikacja, nie?
No.
Jakieś silosy, wszystko opuszczone, jakieś krzaki. I przejebane. A w sumie na Islandii to przerypane będzie znaleźć dobro. To tam jakiś bunkier, kurde, czy coś to jest? Jakiś wjazd pod ziemię, chłopie.
Gdzie? Nie no, tam jest... A nie wiem nawet, co to jest.
Nie wiem, ale wygląda strasznie. A co my to wybraliśmy? Anomalię?
Anomalie.
Anomalię i pomyślałem sobie ogólnie o mrocznej historii. Tylko z drugiej strony może być tak, jak mówiłeś, czyli że coś się tam mogło wydarzyć kiedyś, ale my o tym nie wiemy, nie?
No.
Można byłoby się bać, idąc tędy samemu, o.
W nocy.
W nocy tym bardziej, nie? No pomyśl sobie, że w ogóle w nocy byśmy wy- wyruszyli na taką wyprawę.
Może kiedyś trzeba będzie.
Na pewno.
siedem minut.
Coś słyszałem. O!
Kurwa.
Mam nadzieję, że w przyszłości uda nam się zrobić to, zrealizować w nocy. Ja tutaj muszę kolegę poprosić o pomoc, bo e, ja za bardzo tutaj po pierwsze nie znam terenu, a po drugie nie znam języka, jakby się ktoś do mnie przypieprzył, nie? Że...
Albo jakbyś jakieś napisy znalazł, albo coś w tym stylu.
Albo jakieś napisy po islandzku.
trzy minuty. siedemset metrów.
Dalej samochodem już nie możemy jechać. Co tam pokazuje?
No, minuta, trzysta pięćdziesiąt metrów.
Okay. Powiem ci, że fajnie byłoby tak <laughs> połazić sobie w nocy, chłopie. To byłoby straszne, tylko trzeba byłoby mieć...
No. Fajnie takie latarki na łeb z roboty ja bym mógł wziąć, bo mam.
Ja też mam. Też mam. Ty, no tam w sumie oświetlenie mamy.
Kurczę, słaba moc tego.
No jeden dziewięćdziesiąt trzy, tak?
Coś w tym stylu.
To słaba. Ludzie tam... Widziałem u Palasajda na grupie, ee, że znajdowali po osiem, siedem i pół, ale to już podobno petardy są, nie?
O.
Ale się nie chwalili, co znaleźli. Może już nie wrócili na grupę. Może nie żyją. E nie, chciałbym, żeby ta aplikacja... Znaczy, żeby ta aplikacja nie przyczyniała się do zbrodni oczywiście, ale żeby nie była lipą i, i znajdywała coś strasznego, w sensie, w sensie, żeby to było straszne miejsce i nie wiem, no chociażby gałąź się w tym momencie złamała sama, to byłoby coś pięknego, nie?
To, by, to jest chyba tam, gdzie jest ta ławka, wiesz?
Przy ławce? Tam jest jakiś kamień, nie gadaj, że na tym kamieniu będzie napis, jakaś historia, bo chyba pierdolne. I tam jest ta ławka.
Dwie minutki. No, tu się da przejść dookoła na piechę i przez lasek.
No. Co ty gadasz?
No.
To idziemy, nie?
Tam mi się zdaje, że jest wodopój w tym kamieniu.
Aha, że tam można wody się napić?
Chyba tak.
Ciekawy jestem. Bez kitu.
Może w lasku coś znajdziemy ciekawego.
Jakieś dzieciaki piszczą.
Tak jak na tym filmiku, co gościu tam poszedł do tego domu, co broń znalazł.
To.
Co dzieciaki tam płakały.
Jest piszczą.
Piszczały. No i tutaj powinniśmy już skręcić w lewo.
Tutaj.
Przez lasek.
A tu, chłopie, topór wikingów znajdziemy. Mroczna historia. Masz, chciałeś, masz, ujebano nim głowę.
Tędy chyba.
Róbmy se jaja, jak za chwilę będziemy spierdalać. Oby! <laughs>
O, pa.
Mhm. No ładnie. To ładne mroczne historie, proszę państwa. Takich to ja się nie spodziewałem. Wydaje mi się, że może jakieś niechciane dziecko powstało.
O, patrz, jakieś dechy tu są.
Czyli bez kitu, żebyśmy zaraz nie znaleźli, że kogoś dechą zajebali.
Ale na razie nic poza dechą ciekawego nie widzę.
A my jesteśmy na miejscu dosłownie?
Nie, jeszcze kawałek.
Jeszcze kawałek mamy.
Jeszcze kawałek dalej.
A co to jest dookoła tego drzewa tam, tak jakby...
Może znajdziemy coś dalej trochę. Albo w drodze powrotnej, czego nie zauważyliśmy.
Cały czas.
Patrz. Dookoła tego drzewa jest... Widzisz to?
Co?
No patrz, chłopie.
No grzyby czy co?
No nie, jakieś kamyczki poukładane. Ja pierdolę, jak w Blair Witch Project.
Ej! Ej, ale serio, to jest już.
Ty tam ktoś... Aha, dobra, tam, tam grają w golfa. Ale ty, jak Blair Witch Project, tu jest jakiś kwiatuszek.
Ej, ale te kamyki to taki trochę, trochę przypał, ci powiem.
No normalnie dookoła, dookoła drzewa i jest jakiś taki złoty kamyczek. No ale co to może mieć wspólnego z mroczną historią? Może coś znajdziemy zaraz, chłopie.
No nic, tu na razie dookoła nie widać.
Czekaj. O, sorry. Czekaj, oni przejadą z tymi wózkami, bo tam...
Jeszcze kawałek na wprost, tam dalej.
Na szczęście, moi drodzy, tutaj nie będziecie mieli wiele do analizowania, bo jest dzień. Znaczy na szczęście, w sumie to...
Tam też jakiś taki wygląda.
W sumie w nocy jakbyśmy to znaleźli i coś usłyszeli, to, to byłby klimat, co?
W nocy, no, ten, te kamyki by zrobiły klimat, dobry.
No.
O, patrz, sos do pizzy.
Sos do pizzy.
Styropian.
Sos do pizzy, durek i kamienie. Czy idzie to połączyć jakoś w całość?
Jakieś kawałki gazety.
No, wycierał się.
Może, może dałoby się z niej coś wyczytać.
A tu chłopie, ty, może w tej gazecie jest opisane jakieś morderstwo czy coś, nie?
No, dokładnie.
O, ale by było.
Dalej.
Ej, ej, jestem podjarany, jakbym miał, jakbym miał piętnaście lat. Łażę sobie po lesie, jest fajnie, nie?
Jeszcze kawałek dalej. Teraz jakby na wprost tam. No to tak jakby do tej ławki, chociaż na wprost dalej, głęboko, głębiej tam do lasu.
Czyli to prowadzi...
Albo jakby trochę do tyłu.
Czyli mniej więcej prowadzi do tej ławki, tak?
No.
Dobra.
No ale widzisz, miało być niemocne według aplikacji i takie kamyki w środku lasu poukładane. No to jaka jest opcja znaleźć coś takiego?
No zrobiły robotę zajebistą, powiem ci. No jest, jest dziwne, jest dziwne po prostu, no.
Progres w porównaniu z pierwszym.
Ty, ale to jest takie miejsce, gdzie zazwyczaj ludzie po co by tu przychodzili? Nie mają po co, nie?
No.
A, a tu znaleźliśmy już kamyczki. I to idąc tą dróżką, którą nam kazało iść.
Dosłownie.
W tym kierunku. No. Jeżeli zauważycie coś, czego ja nie zauważyłem, to dajcie mi znać oczywiście. Bo, bo, bo może jestem ślepy.
Tak.
A co tutaj jest napisane?
No, że klub golfowy Reykjavikur ma siedemdziesiąt pięć lat.
No to to jest mroczna historia. <laughs> Jakby na to nie patrzeć.
To ja sobie łyknę, zobaczymy.
Tam sobie pykają w golfa.
Działa.
No nie wiem, nie wiem. Na razie się nie zląkłem. Największe wrażenie na mnie zrobiły te kamyczki.
Wodopój nie działa. Nie napijemy się.
Zobaczcie, normalnie macie tu kran. Naciskacie, znaczy teoretycznie to powinno działać, ale praktycznie niestety nie działa.
Dobra, to mi się wydaje, że powinniśmy wrócić laskiem z powrotem.
No dobra, to idziemy.
Ktoś tu jest, patrzcie się.
Dajcie się wyszczać w spokoju.
Mechanik znalazł jakąś gazetę. Uważaj, żeby ktoś kurwa w nią chuja nie wycierał. Co w niej jest, ty? Liście, znaczy te.
Nie, nic specjalnego.
Pełno gazet tutaj, co?
No.
Ale fajna miejscówka, ja bym sobie tu, ja bym sobie tu na piwko przyszedł. Siadł sobie normalnie na kamyczku. O, dzwoni Mariusz i będzie trzeba już jechać. Halo, halo. A pojechał. Testujemy aplikację. Jesteśmy w lesie, właśnie zwłoki sobie wykopujemy, nie? Jest fajnie, w chuj, bawi, <laughs> bawimy się. No, przyniosę ci, przyniosę ci ręce. No. <laughs> Łokieć też dobra. No, cześć.
Ja chcę nowe kolano.
<laughs> Taka tam beka z aplikacji. <clears throat> Nie, ale nie złamaliśmy zasad przede wszystkim, więc ta aplikacja nie będzie straszna w dzień, tak jak, bo używam ją zgodnie z zasadami. Trzeba je złamać, tak jak zrobił to Urbex History i Palasite. Kurde, mógłby chociaż dziś jakiś najebany żul leżeć.
Bez kitu.
Nie? Leży sobie i... no i tyle. <laughs>
Kurde, mogliby się jeszcze wyrzeźbić na tym. Na tym drzewku. Z tymi kamieniami.
No niestety, no.
Ale, ale, no to jest dziwne. W środku lasku, tak o nas wysłało.
No, w środku lasku te kamyczki, można powiedzieć, że y, wypad y, uznajemy za y, zaliczony, bo no bo mi się podobało, mi się podobało, nie było źle. Coś tam znaleźliśmy, ale myślę, że jak pójdziemy w nocy, znajdziemy e, dużo więcej. Myślę, że się to ogarnie w któryś weekend. Także moi drodzy, subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwonek, żeby być na bieżąco. A my co? Kończymy ten odcinek. Dobra, jednak nie kończymy, jedziemy jeszcze na jeden punkt. <laughs> Pogoda taka średniawa, wieje. Ale to też nadaje klimatu. To jest klimat Islandii. Tutaj mawiać, tutaj nie ma palm, nie ma kurde.
O.
Nie wiadomo czego, surowy klimat. Ludzie sobie tutaj zdrowo żyją. Jest git. I teraz mamy taki stromy, strome podejście do samochodu. Ja z moją wagą, tak? Mechanik, wyniesiesz mnie?
Nie.
Czemu?
Ja mam chore kolano.
Kurwa. Proszę cię. <laughs> Weź mnie na barana, nie bądź taki.
Ciebie to prędzej bym wtoczył.
<laughs> Tak, pchał taką kulkę jak, jak taki kamień, nie?
<laughs> Pomyśl sobie, jakie to jest chore. Wysłała cię apka w randomowe miejsce, gdzie coś jest. Coś tam było.
No to jest właśnie faza, skąd ona to może wiedzieć? Weszliśmy tam, były te kamyczki.
No.
Mimo tego, że pomyślałem o jakiejś mrocznej historii, ale my wcale nie musimy wiedzieć, że tam się coś stało.
Niby... No. Niby...
Możemy nie być świadomi.
Niby lekko inne miejsce, bo tak ze sto metrów od miejsca, gdzie mieliśmy zajść. Ale kurczę, no, po drodze coś znaleźliśmy. Dziwnego.
Ale jedno jest pewne, ta apka przyczyniła się do tego, żebym ruszył dupę i się spocił trochę.
No, pod górkę trochę było stromo.
No jest stromo, to się na, na kamerze tego nie widać, ale tu jest zajebiście stromo.
Trochę się zmachaliśmy.
Zobaczcie sobie, jak nisko są te budynki. Uff, dobra, lecimy na kolejną miejscówkę. To próbuj pomyśl o tym yy, i zobaczmy, gdzie cię wyprowadzi. A później powiesz, o czym myślałeś, jak dotrzemy na miejsce. Dobra?
Znaczy wtedy to by mogło być, że jest ustawiona.
A no dobra, no to...
Jak ja powiem teraz i pojedziemy, zobaczymy co zobaczymy i to się będzie zgadzało, to będzie wiadomo, że to nie jest fake.
No tak. Że to może by... No dobra, dobra, dobra.
No to odpalam sobie mapkę.
Racja.
Dobra, jest moja lokacja.
Mhm.
I weźmiemy anomalii. I sobie powiedzmy pomyślę teraz.
Co zmieniłeś?
No.
Co to jest? Coś strasznego?
No pomyślałem sobie, zobaczymy co będzie. Mapy. I jak daleko stąd? jedenaście minut autem. Pomyślałem sobie horror.
Horror. Czyli coś wspólnego z horrorem. O, oby nie żadne wydarzenie, mam nadzieję. Ale, ale coś o horrorze, dobra. Ja pierdzielę, uwielbiam shooter!
Matko Bosko!
Ale zajebiście! <laughs> Dobra, tutaj troszkę zwolnimy, bo jest zakręt. Mamy kawał drogi. Troszkę pod górę, co prawda. No ale czego to się dla was, widzowie, nie robi. Także jeżeli chcecie być na bieżąco, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Oj, wjeżdża.
Dobra, jak zwykle aplikacja wyprowadziła nas w krzaki. No trochę liczyłem na jakieś opuszczone budynki. Kurde, prze, przetrę obiektyw. Trochę liczyłem na jakieś opuszczone budynki, żeby było strasznie, ale w sumie samym horrorem jest dla mnie już to, że, że tutaj w ogóle są ludzie, kucają sobie, coś, coś zbierają. W, dosłownie w pustku. Ty, to są borówki! Ej, rozkminiacie, to nie wiedziałem, że na Islandii są borówki.
Ty, no serio.
Pokaż to.
No.
Dosłownie borówy.
Ej, dobre. No serio.
Ja pierdzielę. Ale jaja. Ty to do nas, u nas to się do lasów jeździ, czy gdzieś...
Ej, ej, ale... Ale wiesz jakie one są dobre? One są na serio dobre.
Czekaj, ja se wezmę sobie jedną. Pfu, jakiegoś krzaka miałem. Ale zajebiste.
No.
To, co to ma wspólnego z horrorem?
Nie wiem.
To jest piękne. To jest piękne. To już wiemy, po co ci ludzie tutaj są. Dobra, czyli to nie ma nic wspólnego z tym, czego szukamy. Idziemy dalej. Gdzie to nas jeszcze prowadzi? Już niedaleko chyba.
Chyba nie.
Jesteśmy już na miejscu i szczerze mówiąc to nic dookoła tutaj nie ma. Jest pusto, wieje jak jasna cholera. Ale jest jakieś takie miejsce, w którym coś tam spalono, jak widać. Nie wiadomo, co to dokładnie jest. Jakiś rozbity kubek czy coś. Może to miało coś wspólnego z horrorem, nie mam pojęcia, ale wybierzemy się do jeszcze jednej lokalizacji, którą tutaj Piotrek ustawił. I co tam jest? Bo podobno na Google Maps wypatrzył, że jakiś kontener, więc może być ciekawiej.
Jakiś kontener.
I również pomyślał o horrorze. Także moi drodzy, lecimy w tamtym kierunku i widzimy się na miejscu. Jesteśmy na miejscu i powiem wam, że tego to myśmy się nie spodziewali.
No, ja na pewno nie.
Zobaczcie, jesteśmy dokładnie tutaj i musimy skręcić w lewo i delikatnie się przejść. A w środku dosłownie niczego, nie wiem czy na GoPro to widać, tam stoi koparka opuszczona. Po raz kolejny aplikacja zaprowadza nas w miejsce, gdzie coś jest. Nie ma tak, że nie ma nic. Kompletnie. Także... Dobra, no idziemy, nie? Trochę wieje, moi drodzy, poświęcamy się, także no co muszą zrobić?
Lajkować, subować, komentować.
Lajkować. Dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Co jakiś czas na pewno pojawi się jakiś taki odcinek poza gamingiem. Także myślę, że jest to zachęcające. Dobra, my idziemy dalej. Mamy koparkę po środku dosłownie niczego.
Niczego.
Wygląda całkiem fajnie, co?
No.
Zamknięta?
Chyba tak. Zamek popsuty.
Albo zamek popsuty, nie wiem. Nie.
Bo się kręci klamka dookoła, wiesz?
Aha, to możliwe. No ale fajnie. Fajnie. Przetrę znowu obiektyw. E...
Nie ma przeglądu, ma przegląd do dwa tysiące osiemnastego.
Aha, czyli to jest przegląd, tak?
Tak.
Czekaj, żeby numerów nie... A to je zabluruję. Przegląd, przegląd do dwa tysiące osiemnastego był. Czyli koparka nie ma przeglądu. No to, to ona musi być opuszczona, ona musi nie jeździć, nie, mo nie mogłaby jeździć.
No.
No i wcale nie wygląda na jakąś turbo świeżą.
Ale ja pierdzielę, ty, powiem ci, że to ro- robi wrażenie. Robi wrażenie ze względu na lokalizację, w jakiej ta koparka się znajduje, nie?
No.
Dla mnie to jest niesamowite. W ogóle sam fakt, że aplikacja zaprowadziła nas gdzieś, gdzie coś jest. Skąd ona to może wiedzieć? Także moi drodzy, nie będę mówił, że aplikacja jest lipą, bo, bo nie jest. Moim zdaniem nie jest. Zresztą korzystamy z niej w dzień. To też jest inna sprawa.
No mi się, ja wątpię, żeby ktoś zosta- zaznaczył na G P S-ie, gdzie zostawił <laughs> koparkę na polu.
No ja też wątpię właśnie. Eee, także no coś jest, nie było jakoś mega creepy, mega strasznie, żebyśmy się wystraszyli czegoś. Eee, aczkolwiek nie wiem, jak to będzie, gdy pójdziemy z, z tą aplikacją w przygodę w nocy.
Ale w dwóch z trzech e, lokalizacji coś znaleźliśmy.
No właśnie, to jest sam fakt, sam, sama faza jest w tym, że coś znaleźliśmy, coś jest, nie? Bez kitu, oto jest pytanie, co tu mogło być kopane, albo co mogło być zakopane, nie?
Zakopane, no.
Ja pierdzielę. Dobra, wracamy, moi drodzy, bo tam auto stoi na środku, można powiedzieć, ulicy, tak też na poboczu, nie na środku ulicy, przepraszam. Eee, zawijamy, bo wieje. Mechanik robi fotę.
Myślałem, że nas wyśle do tego kontenera tam co jest.
No.
Ale koparka mi się wydaje, że fajniejsze znalezisko.
Dobra, prowadź do siebie. I lecę montować.
Zawracamy.
Dobra.
Narazka.
Trzymaj się. Dzięki za y, tą początkującą, że tak powiem, przygodę z Randonautiką.
Przygodę. No.
Miejmy nadzieję, że będzie tego więcej.
Do następnego razu.
Trzymaj się.
Na razie.
No, na razie, cześć.